Sobie damy na czerwony kolor. Bordowy. Czerwony. Tak. Czy jak się robiło? O, dobra. Siema. Siema, siema. Traduję się na moim serwerze jakby co. Więc Hell you. Siema, jaki mam nick? Wszystko już podaję. Taki mam nick. Co? No. To wszystko. Zapraszacie, ja przyjmuję. Albo ja zapraszam i możemy się wytradować. Zależy, co macie. Powiedzcie najpierw, co macie i możemy się wytradować. I serio nie skamuję. Jakbym oskamował, to by możliwe, że dostał bana. Ale nie skamuję. Powiedzcie, kiedy dodacie.
Nie, no chyba nie. Nie no, chyba. To może Kuba. Dobrze, to Kuba. Co? W domu, a gdzie mam być?
Dodaję ci... O, dobra, dodał.
Kiedy masz pieniądze?
Zieloniasta, zapewne. Dołączasz na mojego priwa i się tradujemy. Bierzemy na 3-4. Ja biorę pierwszy i potem ty bierzesz i serio mówię. Zależy o co. Zależy o co. Dołączaj. Mnie w ogóle słychać na tym live'ie? Skamowo to by... Mnie w ogóle słychać na tym live'ie? Skamowo to...
Natalia.
Więc wbijaj się, wbijaj.
No po prostu
Zieloniasta, czekam.
Co? Po
Co? Przy kradzieży.
Zapytałam się ciebie.
Aha, chodzi o topkę, no to wtedy już wiem.
Przekonująco powiedziałeś.
Zieloniasta.
No dobra, to w sobotę wracasz?
Dobra, kończę.